Nie klipuj tego. No ale już nie spierdalaj, ona go rozjebie, bo jest na plecach.
O, ruszył się.
O kurwa, spierdalaj jednak.
Ty, ja sobie to kupuję.
O.
Mhm, zabij się, a nie. Gdzie ty spierdalasz? No kopaj go, kopaj go. No teraz to chuj, spierdalaj. Mi się perk ładuje na spokojnie. Kurwa, wybuchłem!
To też kurwa.
A, blablabla, Żyd użył trika! Kurwo! Murzyńska dziwko. Człapu, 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 człap. Co nie? I ta jebana bomba mnie obudziła o 8:03. Jakbym miał ten budzik, to bym kurwa nie wybuchł. No, więc już wiem, jak to jest wybuchać. I parować. Ogólnie. Kurwa, swing! Kurwa! Użyłem Dead Harda! No to jest... Baba tak. Jaki łeb spierdala, co jest? On zabije cię. Babo, zabiję i zjem. Dobra, 4x4 dos turbo motores. Gdzie lecisz do mnie?
Robię gena na dole, także no nie wiem.
Wybuchłem. No i nie żyję. Zapomniałem, że nie żyję, tak to bym się nie bawił tą paletą. Kurwa.
Ile ja będę spał tym zadymiarzem?
Aż się wyśpisz, nie? Ona pośladami chyba zrzuciła tą paletę, ona nawet rękoma nie ruszyła.
Cały czas mnie goni.
A, bardzo fajnie. Zabiję cię, babo, zjem! Śmiesz wybuchać generator. Zabiję tą babę i zjem. Wow, dzień dobry!
Macie?
Ła! Pierdalaj! <laughs> Ale mnie rzeczywiście wziął brat, wystraszył. On przechodzi przez nie jak przez twoją matkę. Spierdalaj stamtąd, uciekaj. Chodź, nie podnoś.
Czemu mnie śmieciu?
No na dole!
Nie!
Bierz mnie! Albo baba już po mnie idzie. Babo, babo. Ble, ble, ble. No, chuj.
Tak szybko w pizdę dostaliśmy. O.
Jeszcze nie. Co ty robisz?
Mogę cię zdjąć?
No ja pierdolę, dzień dobry, piesku. Ta baba rzuciła na nas klątwę. Skąd wiem, że ona? Bo wygląda jak dziwka. Mam tego samego skina, ale ona wygląda jak dziwka, nie ja. Babo, no lecz mnie! Babo! NFZ time!
Chodźcie chwilę. Kurwa. No cóż. On tu jest! Nie no, ty spelu. Mam tu dwa palety.
Dwa palety?
Spierdalaj. Paleta numero uno. A, T, T, A, T, T. O, bambuzla mają bany. Wow, ale Dead Hard. Pokaż to dziursko. Zaprezentuj je. Nie, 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 nie rób tego. Nie, nie rób tego. Aha, baba wyszła. Pierdol się. Raz, musisz mieć tłustą dupę i musisz umieć ją ruszyć. Dwa. Muszą rozkminiać, jak ty ją w ogóle wcisnęłaś w te ciuchy. Trzy. Niech siedzą w domu i gadają o niej te zawisne suki.
Jest.
Czyli nie słyszałeś trzech punktów do sukcesu.
Nie, nie słyszałem 3 punktów do sukcesu.
Twoja strata. Ruchy. Ty też ruchy, kurwa, zapierdalać. Co to ma być? Bałagan. Nie to, tylko generator.
O kur...
O, Springtrap. Lub generatoinator ostrzegawczy.
Pośledzony killer.
Gdzie ty zapierdalasz?
Co to za skin?
Ruda, ruda baba.
Co to jest?
Ruda tańczy jak szalona. Krzyczy, piszczy, to jest ona. Nie zlupuje killera, się zesra.
O. Mnie to zadziwia. No musisz zaraz paletę, no.
Przynajmniej M1 na nim wymusiłem. Czuję satysfakcję.
Cztery, po jeszcze jeden tutaj zrobię.
Kurwa, to nie jest okno! Czemu ja myślałem, że to jest okno? Ja mam schizofrenię.
Ty murzun. Oj kolego, żeby takiego mi za... Kop dzieciaka.
Tak, jak skoczy i zmisuje, to możesz go kopnąć.
Dupę. Ja... Dobra, leci za mną, bierz.
Ty, chyba że ja go wezmę naokoło.
Bawilasa.
A ja od tyłu wezmę tego surwa.
Goni mnie, goni mnie. Laga ma, laga ma, laga ma.
Dobra. Nie miał laga.
Ten śmieć, ten...
Ghostface.
A.
Młody, zmykaj stąd. Sama jesteś Godzilla.
Zmykaj stąd. <laughs> Kurwa. Godzilla. Ja pierdolę, bo ty głupi jesteś.
Dobra, to tyle chciałem. Adio.
O, o!
Zapierdala Wiktorek do ciebie. Jeszcze ma to co to był za heks, kurwa?
Ta.
Undying? Dobra, healnijmy się, co? Cipę.
Ale spokojnie.
Odrzesz mnie. Nic się kurwa nie dzieje. Jest dobrze, jest bomba.
Bombastycznie. A, tamten skrzynkę robi.
Nie no, Alan Wake skrzynkę woli zamiast...
Skrzynkę robi.
No nie!
Dobra, uratowałem cię.
Nie wierzę. Jestem idiotą. No nie, lag.
No za mną skurwysyn biegnie.
Dobra, to ja robię gena.
Biegnie do ciebie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No ej, teraz to nie fajnie, bo ja przeskoczyłem bardzo szybko przez te okno.
Nie, nie, no nie przeskoczyłeś. U mnie to byłeś, że skoczyłeś i on cię hitnął. Dobra, ja robię dalej. Na mnie zmisało dwie siekiery jak coś.
Dobra, na mnie już jedną.
Czy jeszcze jedna została? Kurwa.
No kurde, przyszedłem do gena.
Ja po tym chyba lecę.
Heks, kolejny heks.
Dwa heksy?
Tak.
I tried to he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna romp. Big boobs in the bus, they pump. I tried to he begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, he just wanna romp.
Ciekawe się nie rusza.
Ta baba robi gena. Dobra, 4x4 dos turbo motores. Ue, gdzie lecisz do mnie?
Robię gena na dole, także no nie wiem.
Wybuchłem. No i nie żyję. Zapomniałem, że nie żyję, tak to bym się nie bawił tą paletą. Kurwa.
Ile ja będę spał tym zadymiarzem?
Aż się wyśpisz, nie? On za tobą idzie.
Trudno.
Brawo. Aha. Wow, wow.
Jak ja patrzę, co ty z nim robisz, to on zaraz wyjdzie chyba.
No, <laughs> może tak być.
On się jeszcze nie podał. Mnie to zadziwia.
On tu jest, on tu zapierdala. Wow.
No.
Panie kolego! Panie kolego! Saul Goodman mówi, że tak nie wolno. Panie kolego. Wow! Odwrócił się. Saul Goodman tak nie pozwala.
Widzisz nick?
<laughs> Kurwa. Uciekł mu. Ja go macam, on mnie maca, go macam, on mnie maca.
Tak się Tak się macają.
Who's that Pokemon? It's
Halo, kurwa. Chyba jej psa zgniotłem paletą. Paletą. Chyba jej psa zgniotłem paletą.
Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Zarek się teraz obudził dopiero. Jutro, on się jutro nie budzi. On się jutro nie obudzi.
<laughs>
W sensie jest taka szansa, że się nie obudzi. Wiesz, ile on ma lat? To już nie są przelewki. Być może. No nawet więcej niż 200, ale wiesz, jak to jest.
Chuj.
No to dzwonnik z Notre Dame się spierdolił z dachu, widzisz to, Zarek?
Kurwa, rzeczywiście. A bem, bem, bem.
Bym się mógł zdjąć teraz. Mogę!
Kuja!
Nie mogę!
Wyłonił się, kurwa, za ścianę gówno z dupy. O kurwa, idzie tu do mnie, rzeczywiście ciula nie słychać. Wesołych świąt życzy Telewizja Polska, kurwa, kurwa. Kurwa na zakręcie, kurwa, kurwa na zakręcie. Tego babo śmigło kręcisz, rób ten generator. Tego babo śmigło kręcisz, rób ten generator.
Widziało mnie.
Ja widziałem, jak w drzwiach, kurwa, biegła. Jebana zapierdalała szybciej niż ostry śmigły, kurwa. Kurwa, grób to, kurwa. Biegnie na pełnej piździe.
Gdzie?
Nie wiem, ale mi kurwa miga.
Zarek, spierdalaj, ona do ciebie idzie.
Nie, niech ona spierdala. Kurwa, framuga.
<laughs>
<laughs> Kurwa, synie żydowski. Babę molestuje.
No to chodź po mnie.
Kurwa, albo ja mam schizofrenię, albo ta mapa jakąś renowację przeszła.
Nie, schizofrenię.
Ale to... No trudno. Na coś trzeba umrzeć.
Umarłem na schizofrenię. Widziałem za dużo.
Nie, bo czupakabra tam jej pilnuje, kurwa i mać. No tej babie stąd nie.
Zostawimy ją może, co wy na to? Ja bym ją zostawił w pizdu.
No dobrze. No dobrze, no.
Chyba żebyśmy się we trójkę... A, nie ma czasu. Nie ma czasu.
<laughs> Nie ma czasu na głupoty.
No otwieraj. Wiesz co?
Kurwa, jak ja się świecę.
Nie, stój, kurwa.
Jezusie Nazarejski, kurwa, kark z plastiku.
Chciałem się położyć.
Po co?
A głowa mnie boli.
Do zabawy. Zarek, chodź tu.
Ty, no, czekaj, bo patrzę, że czupakabra stoi i kurwa, miota czupakabrą.
Ali głupa. Czemu mnie nie uleczyłeś?
No kurwa, zniknęła w ścianę gdzieś wciągła i zniknęła.
O. Chciałeś się położyć. Czy się kładź.
No teraz to się nie położę.
Kurwa, jak mi się kark świeci.
Chodź, Zarek.
Plastelina. Kurwa, jestem prędkością.
Spierdalaj!
Dobra, lecimy, jebać Żydów. Ja nie ryzykuję.
Coś ty, kurwa, sobie.
O kurwa, dzień dobry, Zarek, ja pierdolę!
Dobrego dnia. Boże, Boże.
Nie!
Kurwa, zostaw mnie, człowieku miły. Chuj ci w pizdę jednak.
Dobra, i tak go zrobimy szybciej, bo ma Prove Thyself. Te 9% to ci chuja zrobi.
Bardziej opierdoli. Trzymać na przykład.
<laughs>
A!
Tu na górze jest generator i na to.
Już myślałem, że mi grę skraszowało.
Ja też.
Mi też, no bo tak długo cię wyszło.
No to po francusku powiedział, długo ci wyszedł. <laughs>
A czemu nie? Skurwysyny się wyminąłem. No jest głupi, naprawdę. O, teraz kurwa. Pomyślał trochę.
Emotional damage!
Now the main problem area is up here.
No i o, dobra, lecz Kubę, lecz Kubę, lecz Kubę. Biegnij do Kuby szybko, zapierdalaj. O, baba się wyłyglowała, jest bomba. Teraz mnie poproszę. Halo.
Mhm.
Weźcie mnie.
Dobra, jestem czarny. Wtapiam się w tło.
Ja pierdolę! A, żyż. Czy on mi chce wykurwić lepę tak automatic?
A właśnie on przeszedł rework, czy nie jeszcze?
Tak od serca.
On sobie poczekaj.
Jeszcze nie. No kurwa, dzień dobry. Co ty robisz? Co to jest za puffing? Jak ty biegasz? Po co na górę?
Czemu nie? Na górze nie ma hacza?
Nie.
Nie!
Tagen, no co za...
Mori.
Gówno, nie mogę, uciekam.
Wow. Dobra, ściankę obrywają ze skóry.
Łazi.
Michaela, ja się zaraz sam kurwa ściągnę. No babo, gdzie tyle? Ja się bym sam ściągnął. O kurwa. I'm a driver, the driver. Siema. Michaela, ja się zaraz sam kurwa ściągnę. No babo, gdzie tyle? Ja się bym sam ściągnął. O kurwa. I'm a driver, the
Gdzie jest kurwa czupakabra?
Punkty sobie nabijasz.
Wiem. Czupakabra tam gdzieś stoi w piździe w szaku i konia wali.
Przyniosłem zerka paletą.
<laughs> No, to ma kurwa stać. I chuj mnie tam.
Nie.
Kurwa synie.
Zostaw to. To upada jak gospodarka.
<laughs> To pani.
O, witaj. Ej, nie mogę się ruszyć. Suń się! Zarek, uciekaj! Zarek, idź stąd!
O czym ty do mnie mówisz?
Nie mogę się ruszyć! Rzuć tą paletę!
Ona jest rzucona.
Piotrek, piłeś nie idź, kurwa.
Co jest?
Piotrek i jego schizofrenia. A się śmiałem, że od schizofrenii można umrzeć. Widzisz, kurwa.
Ty, ale mi też jakoś chciało, nie chciało mi wyjść.
Uciekajcie! Jak chcesz, to tam w skrzynce masz chesta. Znaczy, kurwa. Spirit, to będzie spirit. Żartowałem, ghoul. Jednak będzie ghoul. Nie wyświetliło mi się, ale tak coś czuję, że coś emo.
Kurwa. Onryo. Jakoś tak się to kurwa gówno czyta.
Onryo!
Widziałem.
Przed tobą.
Co daje ten perk twój, co mi się podświetla?
To nie mój.
To twój.
To nie mój.
Twój.
Pierdolisz farmazony, zajebać ci? Jeb. Jeb, jeb.
To mu kutasa napierdalać.
On ci...
Wow.
Wow! <laughs> Zarek się pojawił. Wow! Ja pierdolę, jestem Buba. Wybuch mi cycek. Co ona taka szybka jest? Spierdalaj, Żyzie.
Żartowałem.
Nie, spierdalaj stąd, Kuba.
Kurwa jebany Usain Bolt.
Kurwa, Kuba! Kurwa mać. No kurwa.
Kurwa, chyba.
Bo nie jest babą. Tak właśnie wygląda kobieta, której się znudzi mycie naczyń.
Co to mi kurwa?
<laughs> No, no, no offense, no offense, nie. Nie klipuj tego. No, grajta.
Grajta, grajta. Do Betlejem przybywajta.
Się nie zesrajta. Zarek, pamiętaj, raz, musisz mieć tłustą dupę i musisz umieć ją ruszyć.
No nie.
Trzy. A nie, jeszcze dwa. Zapomniałem.
Ja Piotrek, pamiętaj, musisz się nauczyć liczyć, kurwa.
<laughs> Kurwa. Dobra, chuj. Zapomniałem. Nie wiem, jebać, kurwa, tą grę.
Mogę pójść.
A mi się tu dobrze wisi. Ruda po mnie idzie.
O kurwa!
Niech idzie.
Ja pierdolę. Wziął mnie, podniósł. Nie oddychał przecież!
Wiesz co, Piotrek, on chyba do ciebie idzie.
Masz. Masz to, śmieciu jebany. Oddawaj tego gejta. No, no ty śmieciu!
Strzała?
Ja pierdolę, następny.
Mała pszczółka. Pierdol się, mała pszczółka. Jak będziesz gównem, to osobiście tam pójdę do twojego domu i pogłaszczę ci kota.
No.
Zarek. O kurwa, no!
Oż ty kurwa.
No, dałem ci, chciałem ci dać itema, ty Żydzie.
Ja pierdolę. Będzie mi kurwa nawieścić ślimaków?
Ja bym chciał.